Jezus.
Nie uwielbiam tego Keltora, tylko tyle mam fajnych kart. Czemu mi nie wchodzą?
Nie mam pojęcia.
A może nie są aż takie fajne?
<laughs> Może.
Są zajebiste.
O, tak. Jakie mam rozdanie kosmiczne.
Tu jest tyle krwiożerczości, tyle szału, tyle po prostu różnorodności.
Czemu ja zawsze muszę być secondary?
I są fajne czary do czyszczenia, i są fajne łuty do wspomagania po prostu z pola bitwy od swojej strony.
O. Problem w tym, że ja nie mam co zagrać. <laughs> Pełen wypas. Tylko co ja tu mogę zrobić?
O, to cię ładnie rozjadę teraz.
No, zobaczymy.
Mam nadzieję.
Zobaczymy. To będzie po prostu wyrównany pojedynek. <laughs> No Assassin, no ta super partia po prostu. To się robi zabawnie.
Chyba ma dobre rozdanie, wiesz.
A, zobaczymy. Ja tutaj też nie mam najgorszego w tym momencie.
Uuu, get wrecked.
Co za drań.
<laughs> Finta, oh my god, serio.
Rzuć mu truciznę.
Trucizna, trucizna. No i tak przeżyję do następnej tury.
Nie mam trucizny. A nie, to nie do mnie.
A, myślałem, że ja mam truciznę za to, chłe, chłe, chłe.
Ale nie użyjesz.
No jak nie użyję? Użyję.
No, no jak? Aha, spluwacz.
Tak.
Spluwacz, panie.
Jesus.
Yeah!
Jak śmiałeś.
Ty huncwocie.
<laughs> O, serio, pani Zame. God damn it. Niepotrzebnie przesuwałem mojego wampira.
A więc jeszcze jedna flaga i Szuma będzie good to go.
W sumie ja już jestem good to go tym Keltorem, tylko co ty Keltorem, ty Jesus.
4-1 grasz tylko? 4-1-1?
No.
Ja, no to jesteś good to go, gratuluję.
Tak, tylko co ja mam tu zrobić teraz?
Umrzyj.
No, tak, w swoim czasie. Ile ja mam na cmentarzu kart? Dwie tylko WTF.
Co ty od cmentarza chcesz? A.
Słowika mam, no tak się zastanawiam, czy grać tego Słowika, czy nie.
Masz słowika? A przecież on jest ten.
No.
Jak
A Boże, to Słowik wymaga drugiej butelki many, sorry Gregory. To wymaga 4, 2, 1.
I trzech kart na cmentarzu, których nie masz.
No, <laughs> no nie zagram go teraz, no.
wystaw tu tego lisza, to będziesz miał więcej na cmentarzu.
No tak się zastanawiam właśnie, co tu robić. 6 damage'u to tak troszkę niefajnie przyjąć.
Nie, zależy kto co lubi.
Słuchaj, jakieś sadomaso to ci się spodoba nawet.
Ta, ta.
Ale się blokuje profesjonalnie. Ua!
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ua!
Tydzień najemników wyjdzie z tego pewnie i wszystko pójdzie do piachu.
Okej, czyli to mamy tak, że Zenek wygrał pierwszy pojedynek, a teraz go trochę przegrywa, jednakowoż wraca na pole bitwy z wielkim stylem.
W sumie co najlepsze.
<laughs>
Tak zagrać czy tak?
Wielkim stylem to będzie, jak to wygrał. 5 surowców, no tak myślałem, tydzień najemników i super partia.
Chłe, chłe, chłe.
A Boże, ten typ, Chryste, on jest po prostu... On jest po prostu upierdliwy. Jeszcze 3 surowce kosztuje, goddammit, no.
OP trochę.
No tak trochę jest taki, Jezus Maria, dobry bloker, no.
No. Gorzej jak ktoś go czarami ściągnie, ale...
No tutaj niczym go nie ściągnę. <laughs>
Albo licznikami szału, hehe.
O, gdybyś miał takiego... Teraz takiego firebola gdybyś zasadził.
Ej, tak sobie myślę, że gdybym nie popełnił tego błędu z szóstą piąchą zamiast butelki many i gdybym wtedy dobrze wystawił tego szamana, żeby dostał krwiożerczość, to ja bym ten mecz wygrał.
Coś w tym jest, no. <laughs> Dobra, co ja chcę tu zrobić? A Boże. Nie będzie fajnie, nie będzie.
Uuu, jeszcze kolejni.
Przybywają, mówisz?
Wiesz co przybywa? Ci Shinji Warrior. Mam jeszcze dwóch na ręce, także.
Ja mam coś takiego, chłe, chłe.
O ty draniu.
Uuuu, get wrecked!
<laughs> Epicka wieża, człowieku.
Get wrecked! No więc w tym momencie masz 9 damage na ryj.
<laughs> Mam ci mówić.
Co z tym zrobisz?
No nie wiem, coś będę musiał robić. Coś muszę z tym zrobić, tylko pytanie co? <laughs>
Ale wieża ogrodnika jest najbardziej OP wieżą z 5 wież.
A, dobra, zaraz, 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 zaraz.
Jak Boga kocham, ona jest taka po prostu przesadzona.
Trochę tylko.
Infekcja 3. Regeneracja 2 za 3 surowca.
No i wszystko, człowieku. <laughs> Dobra, lecimy z tym koksem.
Za 3 surowca to jest regeneracja 2 z czaru chyba, albo regeneracja 1, nie wiem, nawet za 2 surowca.
No ale to jest epic, no co chcesz, kurczę, od epickiej wieży.
No dobra, ale to jest budynek, który zawsze jest na polu bitwy, jak go rzucisz.
No to dlatego jest taki zajebisty. <laughs>
Właśnie dlatego jest OP.
Hmm.
O Boże, <laughs> wiedziałem, że tutaj zablokuję tym typem.
Ale te flinty to jest takie kutasiarstwo.
To jest straszne po prostu.
Jeszcze są flinty w pierwszej kolumnie w Base 1, tak? W ogóle, no tak, no w Openie chyba są w Base 2 już nie ma dalej. Tych 305 gnoi.
Tak,
Sajamy.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
nie.
Nie ma nic z tym ambushem.
Włóczęgi nie ma tak zwykle. A włóczęga całkiem spoko. Pytanie, czy to jest GG, no to już może być GG. 7 damage'u na twarz. Albo na klatę, jak kto woli.
Blok.
No i zagramy sobie słowika, tylko że tu fajnie się kart pozbywam.
O.
Te trolle są, Jezus, ci gość.
Klucza na dół zrzucić i wampira na dół. Ale
No i z tym wampirem to ja chyba zaatakuję, bo to będzie tak najlepsze wyjście. A tego typa zrzucimy sobie na dół. To jest tak, albo dobrać kartę, albo licznik.
O ty.
Czemu co teraz będzie się działo? Trollololo finta mówisz?
hech, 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 305.
Tak. Nie ma co się. No, teraz chcę zobaczyć, jak wystawiasz te potwory do tych rzędów z ambushem.
No, tak będzie fajnie. Z ambuszem to tam niespecjalnie coś zagram. <laughs> Co ja mam na cmentarzu? Fajnie, no wampira tylko. No, super. Nieciekawie się zrobiło, panie dzieju.
Tydzień najemników odpal i zaatakuj tego Shinji, to on i tak zginie od trucizny.
Ale to mi nic nie robi, bo zginę, to ja zginę w następnej turze w takim razie, bo mi surowców nie wystarczy. Muszę to blokować niestety.
No ale możesz zabić spluwaczem normalnie, chyba że masz jakieś karty drogie na łapie.
Nie no, z pluwaczem mogę ten zabić, no. Nie mogę go zabić, musiałbym tydzień odpalić, bo spluwacz ma infekcję 1, więc on będzie miał, dostanie 3 damage'u i z jednym HP przeżyje jeszcze. <clears throat>
Mogilnik, seriously?
No. Zobaczymy, co dalej tutaj się będzie działo. Dobra.
A masz w ogóle coś na cmentarzu? A, tego wampira.
No wampira mam <laughs> właśnie, więc jeszcze mi uratuje tyłek, naturę przynajmniej.
<laughs> A, jednak nie. Finta. Kończmy.
No finta, no to ładnie.
No jak co miałem tych kolesi, mogłem ci wykończyć znowu wszystkie potwory na polu bitwy, więc... Koniec zabawy.
No cóż, 1-1.
Trolololo. <coughs> No dobra, dawaj panie Fred, gramy teraz rewanż.
No ja się źle czuję, że wy macie po 200 levelu, ja mam 20 któryś. To jest bardzo złe, bo wy macie takie możliwości budowania deków w tym openie. A ja tu kurde mam tylko tego Keltorkę i takiego ograniczonego. Mam kilka kart na oku, ale one są teraz za drogie do kupienia i tak dalej, i tak dalej.
Co, no to... Ale nadrabiasz to inwencją twórczą ponoć, więc co się martwić.
No słuchaj, no tak, ale bez kart nie pokażę wam swojej inwencji.
<laughs>
Na co się stać?
No tak, niby tak.
Racja, racja.
Coś w tym jest.
Gracie?
No, gramy.
To ja zobaczę, co by tam...
Trollololo takie kurcze blade trochę. Dobra, niech będzie tak.
O, nie mam nic za dwa.
No to jest czasami straszne.
To ten. No, to sobie wrzucę butlę. Cześć.
Pociski będą leciały, to fajnie.
Forbidden Flame.
No, <laughs> Forbidden Flame.
Ten Forbidden Flame fajnie, fajnie się skombił z tymi... Co były jakieś takie latające stwory, co kosztowały o jeden mniej za każdego zabitego potwora w tej turze.
Tak. To był ten jeździec sępów czarnej czaszki, Boże. To było to chyba.
No tak, tak. To była masakra. Jak było mi przykro, jak miałem przewagę na polu bitwy, a kolej zagrał zakazany ogień i wystawił takich trzech.
O.
To było naprawdę <laughs> smutne.
O, ile oni mają? 3, 3, 6?
No.
No to jest trochę tragiczne, nawet gniew Alkata nie pomaga.
Tak, coś. No ale wtedy nie było jeszcze gniewu Arkata, to już w ogóle była jazda, chłopie.
No.
No wiem. O Boże.
<laughs> Te liczniki są upierdliwe.
Ciebie to rodzice muszą mnie kochać, wiesz?
Boże, no... <laughs> Boże, ja pamiętam, jak tym się grało zajebiście, jak to nie kosztowało jeden, to się tak trzaskało tymi licznikami, to było chore po prostu. O Boże. To się tak naporzało tymi licznikami fajnie, że po prostu mała bania.
Czemu jest tak, że jak dostanę jednostki pod szał fajne, to nie mam bębniarzy? A jak dostanę bębniarzy, to nie mam nic pod szał, tylko mam same spele. To jest smutne.
I don't know, kurczę, nie mam pojęcia, panie.
Wiesz, jak to mówią, kto nie ma szczęścia w kartach, ten nie ma szczęścia w niczym.
Tak. <laughs>
Piękny cytat.
To jest po prostu z życia wzięte. A, po co? Co zrobić? Mój gołąb się przekręci.
Mogłeś odpalić tydzień.
Gołąb.
Nie no, po co mu tydzień? Nie potrzebuję tygodnia najemników.
Ale nie, nie, nie. Ty mogłeś w poprzedniej turze odpalić tydzień najemników.
Ale nie wystarczyłoby mi na ten, żeby zakatrupić tego tam u góry, więc no kwestia wyboru.
No tak, kto co lubi.
Chciałem zakatrupić go tam, bo jeszcze jakieś liczniki by nastakował i co by się działo wtedy, nie wiadomo. Dobra.
Naprawdę?
No tak troszkę.
Naprawdę? Na kurwa prawdę?
<laughs> Wiem, asasyn jest upierdliwy troszkę.
Ja pierdolę. Nienawidzę cię.
GG pewnie, co? No nie, jakieś blokery tutaj mi się kurczę desantują z jakiej paki. Fiu, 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 fiu. Co tu robić, panie?
Nienawidzę cię.
Co zrobić, no? Kurczę blade.
No ty doskonale to wiesz.
Co <laughs> zrobić? O, to będzie dobre, kurczę blade, co teraz zagram. Popatrz na to, panie.
It's me.
Ty zawsze tego Atroposa wyciągasz?
No, a co? Na co mam czekać? Banshee tu nie gram, więc <laughs> mogę go grać, kurczę blade.
Ja pierdolę.
Ty powiedzcie mi, od kiedy ten Słowik nie jest unikalną kreaturą?
Od zawsze.
On nigdy nie był.
O, nie.
Nigdy nie był? Byłem pewien, na początku nie był unikalną?
Nigdy nie był.
Nie. Z tego co pamiętam, to nie.
Aha.
Nie wiem, czy nie. No Słowik nigdy nie był znerfiony w żaden sposób, więc nie, on nie był unikatowy.
Myślałem zawsze, że tylko jednego można mieć w talii.
No bo to zawsze się grało jednego, bo on taki, no w sumie nie potrzeba było więcej, nie?
No, no, no.
To nie wiem, max to chyba dwóch, to już jakiś hardcore po prostu, jakby się grało dwóch w talii, naprawdę. No bo byś tam cmentarz takimi dwoma, to byś wyczyścił, nie wiem, w ciągu jednej tury prawdopodobnie.
No.
Więc nie no, to dlatego się nie opłaca wygrać więcej niż jednego, no chyba że jakoś, nie wiem, super szybko chcesz go dobrać, to wtedy dwóch można zagrać. Ale nie, on unikatowy chyba nigdy nie był. Z tego co pamiętam. Nawet nie pamiętam, z którego on dodatku jest, ale na pewno nie jest jakoś na początku, on nie wyszedł, więc nie no, nie był nigdy unikatem chyba. Co ty knujesz, Fredzie? O my Fredie.
Czemu na wasze deki jakoś tak mi się dziwnie gra? Gram sobie rankingowe, nie rankingowe, cokolwiek.
Są upierdliwe.
Tym Keltorem sobie gram i wygrywam normalnie, a tu wy to się zaczynacie bawić, to w ogóle, no, nienawidzę was wtedy. Kurde, ten gra jeszcze te mogilniki irytujące, to mi blokuje wszystko. Jeszcze jakieś...
I teraz mi doszedł ten łód.
Ale
Który?
Zaraz zobaczysz. Jeżeli dasz mi jeszcze jedną turę, to będę mógł go odpalić, a tak to nic.
Graj, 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 graj.
ten łód, którym wyczyścisz mu całe pole gry, tak?
Dobrze.
<laughs>
Też.
A co, znaczy nie, to <laughs> masz na myśli moc, moc plemienia?
Nie, to jest fajny łód, który jest przydatny, że jak ja mam kontrolę od początku, a jak tu kurde lecą liczniki na wszystko co żyje, to jestem po prostu zniesmaczony i kontrolę tracę.
Ale ty grasz tego, ty grasz pewnie ten zew krwawego rogu, co? Coś tak czuję.
Nie.
Że masz liczniki, jak zagrasz ten łód, to ci liczniki nie spadają z tych kart, które mają liczniki.
Nie. Nie. Nie.
No to nie wiem, co ty grasz. Dobra, to dam ci jeszcze...
No, pozabijaj mi kilka jednostek, to...
Dam ci szansę, czekaj, zobaczę, co ja tutaj mam na tym cmentarzu.
Ale zabij mi kilka jednostek.
No ale po co mam ci zabijać te jednostki?
Zabijaj. Nie wiem.
To co mam zabić? No mogę ty...
Żebym chociaż mógł korzystać z umiejętności Keltora.
No to mogę tego zabić, nie wiem, no jak chcesz.
No i dziękuję.
Dobra, proszę, proszę bardzo.
A więc.
No i dajesz teraz, pokaż po prostu.
No nie no, teraz to jest... Słuchaj, jeszcze tego nie zrobię.
<laughs> Jeszcze jedną turę potrzebuję, tak? Okej. Tego typka.
Pozabijaj ich, please.
No zabić to go nie zabiję, no jak mam go zabić, jak mam tylko jedną kartę?
Nie wiem, no jakoś masz możliwości, no stać cię na to.
No nie mam możliwości, no jak mam go zabić, Chryste chłopie. No trzeba było go zagrać w innym, kurczę, rzędzie, to bym miał <laughs> możliwość, a tak nie mam zbytnio możliwości, no.
Nie wiem. Ty nie wiem, no kurde. No widzisz, no i jak się postarasz, to wszystko dasz radę.
Patrz na to, tutaj pach, to jest no, 4, 2, no to nie zginie i tak zostanie mu 1 HP, mogę jeszcze jeden licznik na niego nałożyć najwyżej. Trucizny i that's all, i on przeżyje jeszcze turę. Więc... No, kombinuj dalej.
Dobrze, staram się. A więc, jak to zrobić? Dobra, tego weź nie zabijaj chwilowo.
Okej.
Teraz ten musi go zabić, żeby ten miał liczniki, ten tutaj musi pobić, ten tutaj dalej nie bije, no bo ma jakieś te gówniane liczniki szału, to nie może ich tracić, to ten ma się przekręcić. Zatrój mi tego.
Ty masz jakiś late game over rush po prostu, chłop.
Nie, to nie jest late game'owy rush, tylko to jest rush pod liczniki, a że gram czterech tych szamanów 2-0-4 z szałem, gram czterech bębniarzy, gram kurde cztery te łowczynie nawałnicy czy coś w tym stylu i że żadne z nich mi praktycznie nie weszło, no to sorry.
No dobra, to co mam zrobić w tym momencie? Nie, bo on zginie, to...
Nie wiem, no.
Zabij mu goblina i...
Zatrój mi goblina.
Zatruć goblina? No dobra, proszę bardzo. Coś jeszcze? Dobiorę sobie kartę.
Chyba nie.
Zobaczymy, co się wydarzy. <laughs> 6 liczników ma grubo. Jeszcze mnie w jednej turze pokonasz.
No i teraz Fredzie albo nigdy.
Nie mam. Nie, nie zgadzam się.
Znowu ten... Jest. To ile to jeszcze tych tur potrzebujesz? Aha, jeszcze mam ci ich zabijać, no dobra.
Tak.
No to po co atakujesz, tracisz te liczniki, nie kminie.
Nie. No bo jak ci zabiję, to i tak wychodzę na zero. Ty możesz ustawić bardziej tankowate postacie.
Aha, dobra.
Nie wiem po co, ale... O właśnie.
Masz licznik, chłopie, i się ciesz, teraz patrz. Tu masz pach, pach. <laughs> Masz 9, no jeszcze chwilę i mnie zabijesz jakoś. Coś takiego. A sobie dobiorę kartę nawet. No i dobra. Lecisz.
Czekaj, potrzebuję jednej karty. No, czekaj, wiesz co? Przyspieszymy to.
One more turn, okej, no dobra.
Przyspieszymy to.
No dobra.
Przyspieszymy stakowanie po prostu i tyle.
Ale co, mam ich pozabijać znowu, czy mam mają przeżyć w tym momencie?
No nie, oni są chyba tacy, że warto, żeby żyli chyba.
No dobra, no to niech żyją. Będzie zabawnie po prostu.
Potrzebuję jednej karty, żeby to zadziałało.
No dobra.
Ja wiem, ty pewnie jakiś sacrificial altar i ten ołtarz ofiarny znaczy się
Okej.
Mhm.
i wybijesz te 16 damage'a naraz.
Okej, coś jeszcze? Jezus Maria 11. No i tak musisz zabić te chociażby, nie wiem, śmieszne wampiry, żeby coś tam zrobić.
No to
Właśnie wiem. Dlatego stoję w linii, w której, wiesz, będzie po prostu i tak nie do przejścia, bo jest dwóch. Zresztą każda linia jest tak.
Jezusie z Nazaretu, chłopie. Co ty za deck wymyśliłeś straszliwy?
Ale to tak nie działa, to sobie teraz tylko tak z tobą gram, żeby było wesoło.
No dobra, dobra.
Tylko że tak powinna wyglądać moja sytuacja, powiedzmy, w szóstej turze na polu bitwy. Taka powinna być moja sytuacja, jeżeli by było, wiesz, dobre karty.
Mhm. W szóstej turze, no, w sumie tak.
No brzmi bardzo realnie, co nie?
No. <laughs>
O! To ten, to...
co on tam ma?
Pociska. Ma.
Pocisk.
Znaczy on odpalił tydzień najemników i ma pocisk, niestety to nie zadziałało. No ale nie wiem, co ty chcesz zrobić dalej. Chcesz OTK tu wykręcić jakieś, Jezus Maria.
No zobaczysz.
No ale ty polujesz, żeby...
Ja bym mu nie ufał, on chce cię zabić.
No ja tak coś przeczuwam, że to chce mnie zabić, no. Dobra.
No i coś z tym złego?
No dobra, to czekaj, patrz, tego ci zabiję, ej. Będziesz miał 15 liczników, zobaczymy, co zrobisz dalej. Tego ci też zabiję.
Potrzebuję jednego, kurde. Łutu szczęścia.
Masz 16 liczników masz. Oni mają zakaz targetowania, dobra, to zrobimy coś takiego, żeby było trochę fair, bo ja tutaj, kurczę blade, będę robił z jakiegoś królika doświadczalnego.
Okej, nadal nie ma, za to dostałem dwa rozwidlone pociski.
Lol, serio?
Teoretycznie mógłbym to teraz skończyć.
No.
No teoretycznie mógłbyś
Nie.
By było tak.
skończyć, tylko musisz się przebić jakoś przez to.
Było tak.
No wiesz.
To by było tak. To by było tak. Chwila, co? Czemu to jest plus?
Ty to grasz? Boże, to jest
Ty to grasz? Kto to gra? Ja cię kręcę.
Chwila, wszystkie sojusznicze jednostki z szałem otrzymują x liczników szału, gdzie x to wartość ich szału.
wielka tajemnica.
No to powinien dostać 14 liczników, a nie jeden.
No to nie wiem, jak to jest.
Nie, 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 nie. Polskie tłumaczenie jest złe. Tutaj po angielsku czytam i wszystko mi jasno wytłumaczyło.
No to Polacy, <laughs> zajebista robota.
O Boże, jakiś ziomek do mnie pisze brawo, brawo.
Ja tu chciałem zrobić OP.
<laughs> Jezus Maria.
Brawo, że przegrałem grę. No tak, rzeczywiście przegrałem ją tak sromotnie. No to nie zagrasz tego, bo jest <laughs> zakaz targetowania chyba.
No.
<laughs> Lol. No dobra.
Piękna synergia.
Dobra, wygrałeś, wygrałeś, chłopie. Po ciężkim boju, ja już tam ledwo co wszedłem i żeś tam wycisnął jakieś tam po prostu
Uff. A widzisz, to było wspaniała zagrywka.
stop dekowałeś po prostu te kurcze, <laughs> Boże, te, jak to się nazywa, te łódź szczęścia, Chryste.
No to je usuwam w tej chwili z tego deku.
Stop dekował po prostu moc plemienia, Chryste, i wygrał grę, no co tu dużo mówić.
Gdzie? Okej, jest i proszę.
To jest tak zwane zero skilla, to jest 100% farsu. <laughs>
Okej, a więc teraz w tym momencie rzeczywiście niepotrzebne są mi dwie flagi.
To co, gramy jeszcze raz?
No wymyślcie.
Dawaj.
Chwilę, ja jeszcze z kimś nie grałem drugi raz. Czy grałem już?
Właśnie ja nie grałem za
No właśnie, my nie mieliśmy rewanżu.
A, no to grajcie, dobra. To spoko, to już nie będziemy grali, to w takim razie rewanż i będziemy kończyć, żeby to nie był jakiś tasiemiec.
Tasiemiec.
To po co mi rzucasz wyzwanie?
A tobie życie? O Boże.
No tak jakby.
Ja tobie rzuciłem teraz. Znaczy nie Zenkowi, tylko no dobra. Gotowi?
Grajcie, grajcie, pany.
I Szuma, władca smoków. No to nie powinna być władczyni?
Kurde.
<coughs> To nie wiadomo jaka jest, kurczę, nieokreślona płeć, słuchaj.
O. Bardzo mi się podoba.
Smoczy kryształ.
Nie, nie będę go grał. Może się przyda w lejcie, żeby zrobić ten jeden damage.
Ale wywaliłeś te łuty szczęścia kosmiczne? To co, nic nie dają?
Dobra.
<laughs> To dobrze. Jezu. Tylko nie graj tam, bo tam jest zasadzka, nie? Żebyś ogarnął.
Zenek, proszę nie obrażaj mnie.
Dobrze.
Tak bardzo przynajmniej.
Aż tak nisko nie upadłem. O mój Boże.
O, to jest tu pierdliwe dziadostwo, Jezus, naprawdę.
To jest super wiedział. No nie, no seriously.
Znowu z liczników go zabiję, czy coś.
Zaczyna się.
Co, myślisz, że jesteś fajny, tak?
No mniej więcej. <laughs>
O Boże.
To patrz teraz. Nie no, co tu robić, jak żyć?
Chaser!
Gejzer, to by była opcja.
Pod 5-1-1. 5-1-2.
Tak, taki tani gejzer.
Gejzer.
No.
Ognisty brysk, czy tam coś w tym stylu. Zadaje jeden punkt obrażeń wszystkim przyległym jednostkom.
No, coś takiego jest.
OP pod wzmocniony czar.
Nie wiem, czy takie OP, no może byłoby dobre nawet przetestować. OP to jest, kurczę, blade ten. Mistrzostwo wiedzy tajemnej, <laughs> to jest po prostu OP.
No i co teraz? Co ty chciałeś zrobić, przesuwając tego gościa tam do góry?
Zadać.
Zobaczysz.
Pocisk? Aha, no pocisk i licznik, no dobra. Ale kogo, nie? Tego z...
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> No bo ci... Nie no, musisz teraz tam upolować tą ziomalkę u góry, no bo nie masz innej opcji, ej, no jak? Chyba że tydzień najemników odpalisz jeszcze i zabijesz tego, ale to...
Czekaj, czekaj, Zenek kombinuję. Ja to kombinuję.
No to teraz musisz użyć liczników, no chłopie, no. Jak... Aha, coś takiego, dobra, kosmos.
Nie no, jedziesz mnie jak chcesz.
Po prostu kosmos.
Nie zaatakowałeś?
Nie.
Jest, stakuję liczniki, o Jezus, po prostu.
No to zestakuj te liczniki.
Progamer.
Tak bardzo taki.
O, tutaj finty są troszkę <laughs> upierdliwe, to trzeba to wziąć pod uwagę.
I hipnoza jeszcze. Mogłem cię zabić na... No nie, no jeszcze ten Bęcwał, bez urazy oczywiście. Też będę musiał go zabić, ja nie mogę.
Tada!
O Boże.
<laughs>
Tadam!
O Boże.
O, to mi się nie podoba.
Troszkę to było dobre.
No nie.
Nie no, i szuma dobre, kurczę, nie ma co. Stakowanie nie pomoże przy tych fintach, no żeby te jednostki sobie spokojnie mogły postać, to byłoby spoko, ale tutaj wszystko można poprzerzucać. No tylko teraz masz taki, wiesz, luksus, powiedzmy w cudzysłowie, Fred, że teraz, no teraz ma tylko jedną możliwość zagrania finty, czyli tego, kurczę, ten, włóczęgę. Ale zawsze jakąś fintę ma, co ty chcesz zrobić?
Uuu.
Tego zabić. To trzeba było już zabić chyba lepiej to z odwetem, chociaż ja wiem.
Seriously?
Don't worry.
No zobaczymy, no, czy don't worry.
Be happy.
Proszę, dźwięk mam cicho strasznie, Chrysto, nic nie słyszę. What the hell?
Uuu. Nie no, jakiś top decking tu się zaczął, mi się to nie podoba. Muszę cię zabić znowu.
Ja pierdolę. Nie, ale ta perłowa kapłanka jest na ich szumie strasznie mocna. Nie dość, że Flinta, to jeszcze ta pieprzona hipnoza.
No.
Takich rzeczy się nie robi, ty zły człowieku.
Zginę za to w piekle, wiem.
Tego się nie robi.
<laughs> O Boże, jaki koks, chłopie. Jesus, tego typa to ja naprawdę dawno nie widziałem.
No.
Oszalały miażdżyciel, Jesus Christ.
O,
Czy tobie wszystkie flinty z deku weszły na łapę?
<laughs> Prawie.
Powiedz mi, czy ci wszystkie flinty weszły na łapę?
ja.
Bo już, czekaj, policzmy.
Tak, mam jeszcze...
Raz, dwa, dwie tutaj. Okej, póki co było 5 flint zaledwie, kurde, 8 tur.
No to jest ile? To jest 12, więc to nie ma co się tak dziwić.
No.
To jest 12 fin.
Mam jeszcze dwie na łapie, powiem ci.
Ja pierdolę.
GG będzie raczej w następnej turze.
Nie!
No mówię ci.
Jakie GG, o co ci chodzi?
No mówię.
Zenek, przestań po prostu...
Przestań kłamać, dobra.
Przestań kłamać, wszystko jest pod kontrolą, no spójrz, no kurde.
Teraz patrz, dostajesz tydzień, tam u góry ginie z hipnozy.
Zastanawiam się, czy tego na środku nie z hipnozy nie załatwić. Nie, to w sumie...
2, 4.
A zresztą... Co się będę <laughs> zastanawiał.
No, tak.
Jeszcze dwóch paosów na ręce, jejku.
Jeszcze no to pełen wypas, po prostu pełen wypas. No nic, i Szuma z top deck po prostu dzisiejszego salami, co zrobić. Dobra, pany, będziemy kończyć, żeby nie powstawał z tego jakiś tasiemiec. Dzięki wielkie za gry i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w takim razie. Na razie. Cześć.
Na razie.
Fred, gdzie tam jesteś? Pożegnaj się ładnie. Umarły?
No powiedziałem cześć w tej samej chwili.
Aha, no to cześć, na razie.
Cześć.